Zobacz. W modelu F i w wersjach specjalnych nie było centralnego wlotu powietrza, wentylacji. Była bardzo uproszczona, były tylko nogi, tylko szyba. Jest bardzo mało przełączników. W tym samochodzie są tylko przełącznik od świateł, przełącznik od świateł awaryjnych i od wycieraczek. Koniec. W modelu G masz duże wyposażenie, bo masz ogrzewanie tylnej szyby, masz halogeny, tego typu rzeczy.
No tak.
Tego wszystkiego musisz się pozbyć, jeżeli będziesz chciał to przerobić. Ale największy problem, wiesz gdzie jest?
Nie mam pojęcia.
W dachu.
A co w nim takiego dziwnego?
Ano widzisz, wszystkie modele coupé były w standardzie produkowane z szyberdachem. Natomiast wersje specjalne nigdy nie posiadały szyberdachu. I teraz gdybyś zrobił taki backdating i nie zostawiłbyś ten szyberdach, niestety największe faux pas, jakie możesz zrobić.
Okej. Największe faux pas.
No ale najpiękniejsza rzecz jest z tyłu. Ducktaile, czyli coś, co jest najpiękniejsze, jest kwintesencją Porsche. Czyli oprócz tego, że ono jest szerokie, to ma ten spoiler, który naprawdę był zrobiony po to, żeby dociskać ten samochód, to działało. No i oczywiście kojarzy się z tym najcudowniejszym modelem, czyli 2.7 RS, więc to jest detal, który po prostu musi wylądować w tym samochodzie.
A co z błotnikami?
No błotniki, jak widzisz, są szersze. Jeżeli porównasz z samochodem, który stoi tam, no to te wersje sportowe, żeby mieć lepszą przyczepność, bo były mocniejsze silniki, no to zrobili najprostszą rzecz, zrobili szersze koła. I teraz 8,5 cala mamy w wersji 2.7 RS, 10,5 cala w wersji RSR albo ST2.5, więc dokładnie nie wiem, w jakim kierunku byś chciał pójść. Czy zrobić pełen balon, czy pójść w jakąś taką wersję właśnie RS-a. No to jest taka najbardziej optymalna do jazdy też codziennej.
Dobrze, to teraz pytanie, które muszę zadać tobie i jakby liczę na konkretną odpowiedź. Silniki Porsche, wiem, ludzie kochają, są wspaniałe, mają super brzmienie. Ja miałem to szczęście, że kupiłem z wtryskiem mechanicznym, który odpalił niewiarygodne. Nie wiem, ile ten samochód stał, ale odpalił na widok kluczyka. Nigdy jeszcze nie miałem takiego samochodu z wtryskiem mechanicznym, żeby tak odpalił. Ale wiem, że to jest krótkotrwały <laughs> temat.
No wiesz, jakby generalnie to jest system, który jest doskonały, jak jest nowy, tak? Jest problem polegający na tym, że tam nieszczelności na o-ringach układów wtryskowych powodują takie latanie klapy, dostają się dawki, niekontrolowane dawki paliwa i to wybucha. I jakby w Porszakach jest w ogóle wymyślona taka klapa pożarowa, dlatego że jakby producent przewidział, że tam się będzie paliło to i autentycznie jak otworzysz filtr, za filtrem jest klapa pożarowa, która ma ten wybuch po prostu wyciągnąć na zewnątrz.
Okej. Mhm. To, co widzę, jest piękne i mam o czym myśleć, natomiast myślę o tym też, żeby ten wtrysk zamienić jednak na elektronikę, na współczesną rzecz. Czy będą bardzo na mnie krzyczeć wszyscy, jak założę elektronikę, ale skoro świat to kupuje i nie narzeka.
Znaczy wiesz co, w Porsche w ogóle nie ma krzyku o Porsche, tak? Bo weźmy pod uwagę, co innego jest Mercedes 190 SL, który jest klasykiem, który musi być matching, który musi być zgodnie z fabryką. Tych Porszaków są wyprodukowane tony, tak jak garbusów. Ludzie kochają wersje specjalne, tych G-klas po prostu jest mnóstwo wszędzie. Tutaj nie ma mowy o tym, że w jakiś sposób niszczysz zabytek czy coś, bo po prostu są tego dziesiątki tysięcy. Buduje się wersje specjalne, których nie ma na rynku, których nie można kupić, które mają cieszyć człowieka. Robi się z tego auto użytkowe. I to jest auto generalnie, jeżeli go zbudujesz w takiej wersji, gdzie zrobisz to wszystko tak jak trzeba, no to spokojnie twoje wnuki tym będą jeździć, to nie ma prawa się zepsuć. 30 lat Porsche jeździ bezawaryjnie, także...